Ósma edycja koncertu Dzieci Dzieciom organizowanego przez Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy ściągnęła do hali Wieluńskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji sporą publiczność. Dopisali samorządowcy, przedszkolaki, uczniowie szkół podstawowych, gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych, a nawet delegacja z Częstochowy.
Jest nam niezmiernie miło, że tak licznie do nas przybyliście. Mamy nadzieję, że nasz koncert sprawi, że wiosna zagości na długo w waszych sercach.
O założeniach koncertu mówił Andrzej Lach, dyrektor Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Gromadzicach.
Serdecznie powitać wszystkich przybyłych na dzisiejszy koncert. Takie imprezy jak dzisiejszy ósmy już, drodzy Państwo, koncert Dzieci Dzieciom udowadniają, że nie ma przypadków beznadziejnych, że trzeba do końca wierzyć w minimalny chociaż postęp. Los bywa czasem niełaskawy, lecz cierpliwość, nadzieja i trud może go odmienić.
Oficjalnego rozpoczęcia koncertu dokonał starosta Andrzej Stępień.
Cieszę się, że dbacie o to, że nasze dzieci w ośrodku w Gromadzicach mają taką możliwość wspaniałego kontaktu. Myślę, że 10 za 2 lata, że do tego 10 również dobrniemy koncertu, a tymczasem, szanowne panie, szanowni panowie, drodzy uczestnicy, 8. koncert Dzieci Dzieciom uważam za otwarty.
Po przemówieniach przyszedł czas na występy. Podopieczni ośrodka w Gromadzicach dosłownie zaczarowali publiczność niezwykle oryginalnymi pomysłami na występy.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일.
Widzowie docenili nie tylko fantastyczne show, ale także piękne stroje uczestników koncertu, którzy tryskali radością.
Te stroje zawsze robią wrażenie. No chcę powiedzieć, że nie mamy pomocy w sensie z zewnątrz, od rodziców na przykład. Natomiast jest to wszystko inwencja poszukiwania moich nauczycieli, wychowawców oraz osób zaprzyjaźnionych z ośrodkiem, jakaś pani krawcowa czy inna pani, dobry fachowiec, po prostu okazuje nam w tym momencie wielką pomoc.
O dopracowanie detali, choreografii zadbali nauczyciele, którzy już od kilku tygodni przygotowywali dzieci i młodzież do występów.
Przygotowania to już jest bardzo długa, długa rzecz. Dzieci przygotowują się od miesięcy. A wczoraj tym przygotowaniem przyszedł kres. Zakończyliśmy przygotowania przygotowaniem tej właśnie dekoracji. No, motyw dekoracji wiosna, aczkolwiek na dworze widzimy śnieg, ale mamy nadzieję, że tym wiosennym klimatem tu w środku tą wiosnę w końcu przywołamy do nas. No, myślę, że w przygotowaniu dekoracji też uczestniczyły dzieci. Bardzo, bardzo dużo pomogły, wycinały, odrysowywały. No i tak efekt taki jest, jaki jest, no widzicie Państwo sami.
Cieszycie się, że wystąpicie dzisiaj tutaj?
No, nie uciekajcie, Andrzej. Cieszą się, cieszą bardzo.
Fajnie jest wam tutaj wystąpić, prawda? Macie piękne stroje.
Andrzej? Oni czekają bardzo i też wbrew pozorom bardzo się stresują.
Potrzebniejsze.
Wiosny szukali też specjalni goście.
O, Prymulko. O, musimy szukać wiosny. Daj mi lornetkę. Gdzieś tam coś kolorowego widzę, ale wiesz, że mój wzrok nie jest najlepszy. Szybko, lornetkę.
Już, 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 już.
Dawaj lornetkę. O, jest moja detektywistyczna lornetka. O!
I co, i co?
No coś tam widzę.
Ale co?
No coś kolorowego.
Jakie?
No wiesz, że mój wzrok nie jest najlepszy. A, daj mi kompas. Może znajdziemy słoneczko? O, dawaj. No gdzie jest?
Kompas. Kompas się nie zmieścił. Za mała walizka.
O nie. Prymulko. Dobrze, w takim razie daj mi filtr UV.
Co?
Co, co? No, filtr UV. Przecież pierwsze wiosenne słoneczko może sparzyć moją twarzyczkę.
Z końcowego efektu, a przede wszystkim uznania dla pracy nauczycieli i dzieci przez publiczność, która nagrodziła podopiecznych ośrodka gromkimi brawami, dumny był Andrzej Lach, dyrektor ośrodka.
Pan poseł serdecznie przekazuje wszystkim Państwu pozdrowienia. Jest obecnie na... Dzieci naprawdę dają z siebie wszystko, przygotowani są świetnie, no i trzeba tylko się cieszyć z tego. Natomiast jeśli chodzi o przygotowania, no to powiem uczciwie, że trwały ponad miesiąc czasu, aby to wszystko posklejać, że tak powiem, i ładnie to wypadło, trzeba minimum miesiąc czasu, żeby te dzieci tak pięknie przygotować.
Obszerna relacja z koncertu już za tydzień, zapraszamy.